Cześć wszystkim! Dzisiaj jestem trochę w rozjazdach, więc taki ten filmik jest taki trochę na dziko, ale chcę Was przede wszystkim zaprosić dzisiaj na 11 w poniedziałek u mnie tutaj na moim kanale na live'a. Będziemy przeżywali przejście do innej linii czasowej właściwie, które ma nastąpić właśnie tego dnia, czyli 21 grudnia. Jakimś cudem żeśmy się do tego wszystkiego doczłapali, do tej daty. Słuchajcie, dzisiaj i jutro zresztą też będziecie odczuwali, w sumie od 3-4 dni może być odczuwalny bardzo duży chaos i nacisk. Nacisk zależy gdzie i dla kogo i na jakie obszary, natomiast generalnie jest potężny chaos. Chaos, który wynika z braku punktu odniesienia samej przestrzeni, czyli przestrzeń jakby splata wszystko w sobie w tej chwili, tak jakbyśmy... Telefon się trochę trzęsie, bo nie mam statywu niestety, no ale myślę, że my dacie radę. Splatają się wszystkie linie, które do tej pory, wszystkie te informacje, które były, splatają się w jedną całość. Właśnie do tego 21, więc wszystko jest możliwe, a zarazem nic nie jest możliwe. Czyli jest taki efekt takiego jakby zupełnego zamętu. Jest zupełne zmącenie. I teraz tak, pojawiają się tematy związane wciąż z tymi wulkanami. Ja mówiłam już Wam o tym, że jeżeli my nie rozładowujemy ciśnienia, ale my je rozładowujemy według mnie, nie będziemy rozładowywać ciśnienia, no to wtedy to ciśnienie się przełoży na działanie samej planety. Przy czym mnie się jednak wydaje, że to jednak rozładowujemy. Słuchajcie, ten proces jest bardzo duży. To nie jest taki procesik, który się dzieje tam co jakiś czas. To jest proces, który się dzieje raz na to jest taka zmiana epoki. Więc tutaj naprawdę się zacznie zmieniać wszystko. Tak chciałabym, żebyście sobie tak troszeczkę pomyśleli o tym w kontekście na przykład zbliżającego się Sylwestra, że tak naprawdę Sylwester to jest poniedziałek. Bo to jest zakończenie czegoś dużo większego niż tylko zakończenie roku. Także tak z tym Sylwestrem się nie przejmujcie. Tak odnośnie tych różnych pomysłów. Słuchajcie, część z tych pomysłów się nie zweryfikuje, tak w ogóle, bo znaczy one się zweryfikują, ale w innej linii czasowej. My musimy zrozumieć taką rzecz, ja jeszcze dokładnie nie wiem, no będę wiedziała to dokładnie w poniedziałek, bo będę obserwowała przestrzeń razem z Wami. Natomiast to wygląda tak, że ta przestrzeń się rozwarstwia i my się będziemy rozdzielać. Więc tam, gdzie będą potencjały na wydarzenia katastroficzne, na różnego rodzaju no powiedzmy sobie wprost, reżimy i jakieś tam totalitarne systemy, rozwiązania. Jeżeli się znajduje w danej przestrzeni na to potencjał, to tam to się zadzieje, to się wydarzy. Natomiast jeżeli my mamy nauczyć się tworzyć swoją przestrzeń, znaczy my się mamy nauczyć tworzyć, my już nie mamy czasu się uczyć, my teraz już będziemy tworzyć tą swoją przestrzeń, to w naszej przestrzeni, w której mam nadzieję część z Was jest też, no nie będzie miejsca na takie tematy. Tudzież właśnie chciałabym, żebyście się bardzo głęboko zastanowili nad takim tematem, czy Wy sobie pozwalacie na wolność. I czym jest dla Was wolność? Ja już o tym kiedyś mówiłam i już wyście mi popisali piękne komentarze, tylko na ile faktycznie tą wolność możecie w sobie wyrażać, na ile Wy sobie pozwalacie na to bycie wolnym. Bo ta wolność jest niezmiernie jakby związana z poczuciem spełnienia siebie, z tym poczuciem takim jestem tu i teraz, z poczuciem realizacji i spełniania tych różnych elementów. To są bardzo ważne tematy, które w tej chwili będą wyciągane właśnie przez przestrzeń z nas. I tutaj naprawdę w pewnym sensie bardzo możliwe, że my w tych wszystkich splotach wydarzeń po prostu rzeczywiście przejdziemy obronną ręką między tymi różnymi tematami, ale tutaj jest bardzo ważny właśnie ten punkt odniesienia, z czego Ty się kierujesz, czym Ty się kierujesz. Chaos na przestrzeni to już nawet nie jest, to nie są już nawet nerwy, tylko to już jest po prostu taki bałagan na przestrzeni. Faktycznie jest ogromny. Fizycznie Wam się to może objawiać wszelakimi bólami głowy, nerwowościami, niepokojami, zmęczeniem, bólami w ciele różnego typu, a być może nawet i problemami ze snem. Także tym się nie przejmujemy, ponieważ jest to związane z samym ruchem przestrzeni, która w tej chwili, tak jak mówię, splata się w węzeł. Splata się, wszystko się splata. Ja Wam wspominałam na którymś z moich live'ów, że Ziemia jest jako jeden z wielu światów, z wielu ziem, z wielu wariantów, powiedzmy, coś w rodzaju innych wymiarów. I teraz w zależności od tego, jak ten proces, bo ten proces jest globalny, taki uniwersalny, on zachodzi we wszystkich światach jednocześnie. I teraz w zależności od tego, jak on ułoży się, czy zacznie tworzyć się, może inaczej, zmanifestuje się w którymś z tych światów, my będziemy jakby echo tego tutaj odbierać u nas. Czyli na przykład, no wiecie, dana jakaś tam, w danym wariancie Ziemianie nie radzą sobie z tym dobrze i na przykład są pacyfikowani, może nie pacyfikowani, ale są doprowadzani do tematu związanego z wybuchem wielkich wulkanów i konsekwencji z tym związane, więc u nas się wulkany odzywają. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy my ten potencjał, który jest na przestrzeni, wykorzystali i przebili na naszą korzyść, czyli na nasze działanie. Być może, że tamci ludzie nie wiedzieli, co mają zrobić z tym. Być może tamci ludzie jakby poszli bardziej w taki, że potrzebowali jeszcze takiego bodźca. Mam nadzieję, że my nie. Ale to nie jest tak, że to nam nie grozi. To nie jest tak, tylko nie chodzi o to, żeby w ogóle to rozpatrywać pod kątem zagrożenia czy końca świata, tylko to jest... Chciałabym, żebyście tak uznali to raczej za taką opcję, którą nawet jeżeli się wydarzy, to jest właśnie ta prawdziwa wolność, to jest to, że nawet jeżeli to się wydarzy, to my i tak sobie z tym poradzimy. To jest ten stan, o który mi chodzi, że w każdej sytuacji zawsze sobie poradzisz. Odnosząc się do tematów, które są związane jeszcze w tej chwili z aktualnymi, no może inaczej, z aktualnościami ze świata, wiadomo jakiego, zewnętrznego, który nas tutaj, nam buduje proces, buduje nam napięcie, to spójrzcie się na to z takiej perspektywy, o której ja napisałam wczoraj posta na Facebooku, ale nie wszyscy mnie tam na tym Facebooku macie. Zwróćcie uwagę na to z perspektywy poziomu lojalności. Ja wiem, że nam się wydaje, że my jesteśmy wytresowani, że ludzie się kierują głównie strachem, lękiem, ale też lojalnością. I tu bym podkreśliła, my jesteśmy lojalni. Nasze algorytmy, czy algorytmy właściwie Polaków, między innymi są bardzo lojalne. I tak naprawdę powierzając życie i zdrowie komuś, kto jest całkiem inny niż my, który prawdopodobnie, <laughs> nie chcę powiedzieć od razu, że nie, ale raczej nie ma dobrych intencji i raczej bardzo się skupia na sobie, a my mimo to chcemy mu zaufać, to jest podsycane lękiem, ale też jest to dość sporo lojalności w tym. Natomiast dlatego też jakby spójrzcie się, spojrzeć nad niektóre wasze reakcje z poziomu samej lojalności i nad tą lojalnością zapanujcie. Wobec czego i wobec kogo tą lojalność powinienem mieć. Także wolność i lojalność to są takie dwa tematy, które chciałabym, żebyście jak najbardziej się temu przyjrzeli. Będzie chaos, nic się nie przejmujemy chaosem, to jest nie wasz chaos, on trochę z was wynika, ale no tak jak mówiłam, chaos będzie nam towarzyszył długo, przynajmniej przez 3 miesiące. Tak szybciutko to było tyle na dzisiaj. Słuchajcie, trzymajcie się i do poniedziałku na godzinę 11. Trzymajcie się, pa!